Dzisiaj będę robił beat z platynowym producentem, który produkował dla takich artystów jak Tede, Borixon, Waima czy OTSOCHODZI. Zobaczymy, jak zrobiony został jeden z singli z albumu TARCHOTERROR od Sika o nazwie K F C, a przede wszystkim dowiemy się, nad czym pracować, żeby złapać kontakt z polskimi mainstreamowymi graczami z industry. Moje pierwsze pytanie jest takie, jak właściwie udało ci się dostać na ten album od Sika? Bo z tego co wiem, no to to jest chyba taki pierwszy twój większy placement i zastanawiam się, jak do niego doszło.
E, ogólnie to było tak, że byliśmy na sesji z Litwinem, e, wtedy zrobiliśmy dwa bity. Jeden był średni, drugi był taki, że zaczęliśmy się bujać, skakać i tak dalej. Wrzuciłem go na grupkę prawdziwe bity od producentów. No i pierwszego dnia był bardzo duży odzew tego bitu i dosłownie po paru godzinach odezwał się do mnie Odsik, napisał do mnie wiadomość, czy ten bit jest jeszcze wolny. No i tak przeleżał ponad półtorej roku. Jesteśmy na albumie, tak.
No dobra, no to ja myślę, że możemy w takim razie przejść do samego F L P K F C i tego, jak właściwie zrobiłeś to od początku do końca.
Zaczęło się od melodii. Pamiętam, że dosłownie zrobiłem ją w momencie, w którym Litwin wyszedł do toalety i wrócił, to melodia była gotowa. Melodia jest dosyć prosta.
Mhm.
Przewija się przez cały numer ta sama. Później jest zlayerowana. Dodatkowo na intro był dodany lead. Pamiętam, że on był z Exhale'a, z Kontakta.
Mhm.
I to jest poczopowany lead jakiegoś wokalu. E, No i dodatkowo piano, które tutaj w tym bicie gra rolę basu i zależało nam na tym, żeby bas przewijał się z pianinem na zmianę, nie? I to dodało dużo dynamiki temu bitowi.
Mhm.
No i coś, co zrobiło największe wrażenie na wszystkich reakcjach na YouTubie, z tego co widziałem, to jest ten bas z intra. Zależało mi na tym, żeby to nie był taki zwykły list. Pamiętam, że wtedy dodałem tylko na niego stokowe distortion z F L-a i nic więcej. Później przechodzimy do sekcji perkusyjnej. Zależało mi przy miksie na tym, żeby wszystkie instrumenty były słyszalne, jest ich sporo, ale każdy ma swoje miejsce. Mamy zlajerowany clap ze snarem i dodatkowo w tle jeszcze gra kolejny clap, który jakby uzupełnia całą przestrzeń. Haty są stosunkowo proste, nie jest to oczywisty pattern two-step. Grają w jakichś tam określonych momentach. No i banglają, nie? Wszystko razem i brzmi tak.
A masz jakieś tipy dotyczące tego, jak łapać konekty z takimi artystami? Co właściwie robisz, żeby dostać się do tego artysty?
Często zasypuję raperów D M-ami, po prostu jakoś naturalnie to wychodzi i jak będziesz robił dobre bity, to po prostu ktoś prędzej czy później cię zauważy. Wiadomo, że trzeba być w tym wszystkim człowiekiem i nie każdy człowiek pasuje do drugiego, nie? Więc nie każdy będzie sobie latał na tym samym flow.
Czyli jakbyś miał zacząć od zera, to co byś zrobił, żeby jakoś popchnąć tą karierę i zrobić z tego pieniążki?
Przede wszystkim jakbym teraz zaczynał, to wstrzymałbym się z wrzucaniem swoich bitów przez jakiś czas i pracowałbym dla siebie do szuflady, żeby po prostu osiągnąć jak największą jakość swoich produkcji, bo jakby no za tym idzie cały sukces, nie? Nie ma znaczenia, czy ktoś robi tych bitów dwieście, czy ktoś robi tych bitów dziesięć w miesiącu, ale jeżeli te dziesięć jest jakościowe, to, to też ktoś może naprawdę zrobić dziesięć i te dziesięć może pójść.
Skoro wiemy już, co robić, żeby zdobywać placementy z artystami, to przejdźmy do wspólnego bitu, który zrobiłem z Serafinem.
No nie pierdol. Crasha mi wyjebało? <laughs> Ja pierdolę.
I co, od nowa, czy na innym samplu?
Na innym samplu.
Dobra. Ponieważ pierwszego bitu nie udało nam się odzyskać, zrobiliśmy drugi na innym loopie. Zacząłem od akordu Fis-moll, następnie pociąłem go i poprzestawiałem go tak, żeby stworzyć powtarzalną, prostą melodię. Żeby wprowadzić trochę wariacji, skopiowałem melodię i obniżyłem ją o pięć półtonów. Na dzwonki dodałem halftime z opcją F X. Dzięki temu dźwięk fajnie przechodzi z niższej do wyższej oktawy. Do tego dodałem reverb, delay, shaper box dla sidechainu, E Q ucinające doły i portal, który jeszcze bardziej go zmodyfikował. Potem dodałem dwa pady, które zapełniły sample. Nic szczególnego, są to po prostu root noty akordów. Na oba pady dodałem reverb oraz lekki chorus, żeby były w tle. W paczce Max Shootera i Trifreeza o nazwie Nuclear znalazłem frazę z fletami, którą zmodyfikowałem pod loopa. Na frazę dodałem reverb, który dał jej więcej przestrzeni, E Q, aby podbić góry, oraz drugie E Q, żeby pozbyć się niefajnych frekwencji. Mając cały sample, obniżyłem go o jedną sekundę. Na końcu dodałem na niego jeszcze niskie pianino, które pełniło funkcję basu. Tak prezentuje się cały sample. Skoro miałem już wszystko, przesłałem loopa Serafinowi, żeby zrobił na nim perkusję.
Dobra, to teraz nakurwiamy A O A.
Jak mamy Zeja, to trzeba go zlayerować z open hatem. Dobra, jakiś hat, ten jest fajny.
Ej, jak ty to zrobiłeś?
Jest crossfade'owany hat. Możesz to zrobić z każdego hata, który jest długi. Możesz zrobić tak i to jest zajebista rozkminka.
Wiesz, co byłoby fajne? Jakby tutaj z osiemset osiem jakoś tripletowo polecieć.
Może to przemiksujmy? No to klasycznie. No i co? Najważniejsza część tego bitu. Specjalnie to puściłem w ciszy, żeby to wpierdolić gdzieś.
Mamy już wszystkie elementy bitu. Wbijajcie na Instagrama Serafina, bo robi naprawdę mega dobre produkcje. Nie namawiam, ale no mnie też możecie zaobserwować. No i oczywiście nie zapomnijcie zasubskrybować mojego kanału, jeśli ten filmik wam się spodobał. No i to już raczej wszystko ode mnie. Siema.